Ewa Wachowicz debiutuje jako prowadząca w Halo tu Polsat. Internauci wydali werdykt. W piątek 29 sierpnia Ewa Wachowicz zadebiutowała jako prowadząca Halo tu Polsat. Dziennikarka razem z Krzysztofem Ibiszem oficjalnie rozpoczęła kolejny sezon porannego formatu stacji. Jak poradziła sobie 54-latka w tej roli? Internauci mają już swoje zdanie. Dotychczas w programie mogliśmy oglądać takie duety jak Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski, Agnieszka Hyży i Maciej Rok oraz Krzysztof Ibisz i Paulina Sykut-Jeżyna. Jednak w nowym sezonie te pary zostaną częściowo przemieszane, a na ekranie pojawią się zupełnie nowe twarze. Jak ogłoszono 27 sierpnia, Krzysztof Ibisz stworzył nowy duet z Ewą Wachowicz, a Paulina Sykut-Jeżyna będzie współprowadzić program z Tomaszem Wolnym. To jednak nie koniec zmian. Do grona gospodarzy dołączyła także nowa para, Ola Filipek i Aleksander Sikora. Ewa Wachowicz debiutuje jako prowadząca w Halo tu Polsat. Internauci wydali werdykt. W trakcie piątkowego wydania Halo tu Polsat internauci ochoczo dzielili się swoimi opiniami na temat nowej pary prowadzących. Widzowie stacji są zgodni co do jednego. Duet Ewy Wachowicz z Krzysztofem Ibiszem okazał się strzałem w dziesiątkę. Dziennikarka otrzymała prawie same pozytywne komentarze, a to zdarza się naprawdę rzadko. Cudowni. Super prowadzący. Piękne studio. Rewelacyjny nowy duet prowadzących. Czekałam na nowy sezon. Wygląda pani jak milion dolarów, czytamy.